No witam wszystkich, jak ja jestem zekscytowany. To jest pierwsza wycieczka, którą zorganizowałem na Facebooku. Mamy grupę, jak wiecie, Podróże po Australii, która ma, nie wiem, może chyba 5 dni. No i już pierwsza imprezka, pierwsze spotkanie zorganizowane. Bardzo zekscytowany, bo podróż już jest potwierdzona przez Piotra. No i Piotr, który widzę, że jest <laughs> bardzo obrotny facet, nawiązał kontakt z taką dziewczyną Moniką. Mi się wydaje, że ta Monika jest turystka. No to teraz będziemy jechali i się spotkamy na stacji Balaklawie, po nich pojadę i stamtąd pojedziemy na St Kildzie. No, to dlatego po prostu to jest taka wejściówka teraz, nie wiem jak to się powiedzieć, taki zwiastun, co będziemy robili. No i tak jak mówię, bardzo się cieszę, właśnie przygotowany jestem. Nawet sobie jajeczka ogoliłem w prysznicu. Tak jak widać, bardzo, bardzo poważnie podchodzę do tych spotkań. No jeszcze jedna rzecz. Polski orzeł też jest. No to jajeczko ogolone, polski orzeł jest. Lecimy. No witamy ponownie. Obiecałem, że jak... Aha, Piotr się chowa. No widać, że Piotr się chowa. Ja się nie będę chował. Monika też widzę, że tu też, aha, tutaj zobaczymy Monikę, to widać, to prawdziwa Polka, bardzo skromna. No to dobrze, to znaczy, że tylko ja zostaję i jest okej, może być. W takim razie dowiedziałem się, że Monika jest rzeczywiście turystką, która przyjechała tutaj, tam pójdziemy, która jest tutaj z Polski, jest ograniczony, ma pobyt w Australii. W takim razie jest, tam jedziemy, halo. W takim razie jest lekka zmiana planów. Nie jedziemy do tej restauracji, o której myślałem, że pójdziemy, bo po prostu oni nie mają czasu, nie mają auta, nie mają czasu. No to w takim razie pierwszy postój będą pingwinki. No to teraz idziemy na St Kilda Pier i zaraz zobaczymy pingwinki. No i tu masz polskie towarzystwo.
No tutaj Piotr nam opowiada o tacie, a ja teraz chcę opowiedzieć, że właśnie byliśmy na pingwinkach i zrobiłem sporo zdjęć. Monisiu, jakie wrażenie? Monika mówi paluszek do góry, tylko nie wiem, czy ona chce ten paluszek gdzieś wsadzić, czy, ale odbieram to, że pozytywnie. Piotr?
Ale ja nie mogę ręki do góry do końca.
Piotr, no to nogę, no to albo ptaka do góry w takim razie, no jak nie masz ręki, no to Piotr już nic nie podnosi do góry, ale chyba widzę, że ale o laskę, no widzisz, właśnie powiedziała, no bo Piotr, ale nie taką laskę, jak się wam wydaje, tylko to jest taka specjalna laska.
Pomocnicza.
No, pomocnicza laska. No i ten, no i ogólnie bardzo fajnie było, bardzo miło było, mało ludzi było tam i było sporo pingwinków, tam były kłótnie pingwinkowe.
Grilla można zrobić.
Co?
Grilla można
O, grilla można zrobić, o, no i tak to jest.
Polacy, pamiętam w Anglii
A teraz, a o, Piotr teraz opowiada, chodź na kamerce opowiadaj, Piotr. Tyle masz do powiedzenia, a nie chcesz nic do kamerki powiedzieć. A teraz idziemy na plażę, bo widzę, że tam dziwolągi już tam kręcą tymi ogniami i światłami i tak dalej. To my teraz idziemy właśnie na tą imprezkę. Słychać tutaj te afrykańskie bębny. No to ja teraz zaprowadzę towarzystwo i tam pójdziemy, a ja pójdę sobie po sprzęt. Taki nie taki osobisty, taki mój personalny sprzęt, tylko to jest sprzęt do wykrywania metali. I się wezmę za wykrywanie, może coś fajnego znajdę. No to wreszcie żeśmy doszli, jak słychać bębny i tutaj tak to wygląda. No, ja tutaj mam swój sprzęt, tylko jestem troszeczkę zdenerwowany, bo kurde, bo torbę zapomniałem w domu. Torbę, w której mam latarkę i inne rzeczy. A, będę musiał do domu pojechać. Ale tak to wygląda w międzyczasie. I to jest właśnie, fu, jak śmierdzi tym marihuaną, aż ja pierdzielę. No i taka to jest sytuacja i tutaj mamy naszych gości. Nie wiem, czy w pełnym locie, czy smucą, ale ja teraz idę i będę szukał skarbów.
Der Start. 0 auf 100 in 2 Sekunden. Los geht's!